Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W ostatnim odcinku poznaliśmy nową część mowy w języku hiszpańskim, czyli gerundio. Dowiedzieliśmy się, jak to gerundio budować, do czego służy i jak tłumaczyć, jeśli występuje ono samo. Tak jak jednak powiedziałem wam w poprzednim odcinku, gerundio wykorzystuje się bardzo często nie tylko jako osobną część mowy, ale też jako część rozmaitych konstrukcji. I jedną z takich konstrukcji zajmiemy się właśnie w tym odcinku. I będzie to peryfraza werbalna, czyli czasownikowa, konstrukcja czasownikowa polegająca na tym, że do naszego gerundio będziemy dodawać czasownik estar, czyli jeden z tych, które oznaczają bycie. I za pomocą tej konstrukcji wyrażać będziemy aspekt trwania w czasie danej czynności. Ale zanim do tego przejdziemy, najpierw sprawdźmy, jakie były poprawne odpowiedzi na zadania z poprzedniego odcinka. Pierwsze zdanie miało brzmieć: gotuję słuchając muzyki, czyli cocino escuchando música. Cocino escuchando música. Drugie zdanie: idąc do domu kupuję gazetę, czyli yendo a casa compro un periódico. Yendo a casa compro un periódico. A trzecie zdanie miało brzmieć: spędzę całe popołudnie śpiąc, czyli voy a pasar toda la tarde durmiendo. Voy a pasar toda la tarde durmiendo. Takie więc są poprawne odpowiedzi na ćwiczenia z poprzedniego odcinka, a my tymczasem przechodzimy szybko do tematu tego odcinka, czyli do konstrukcji estar plus gerundio. Estar będziemy oczywiście wykorzystywać w tym przypadku jako taki czasownik posiłkowy. I to właśnie on będzie podlegał odmianie, a gerundio nie, no bo przecież gerundio się nie odmienia. Zanim jednak przejdziemy do konkretnych przykładów, wytłumaczmy sobie, co to właściwie jest za konstrukcja i kiedy się jej używa i co takiego znaczy. Otóż jest to konstrukcja, za której pomocą podkreślamy aspekt trwania danej czynności w czasie. Mówiąc na przykładzie czasu teraźniejszego, jedynego, który na razie znamy, konstrukcja ta będzie nam przydatna do tego, żeby mówić o rzeczach, które trwają w danej chwili, w tej chwili, w której się wypowiadamy. Czyli będziemy używać tej konstrukcji do tego, żeby powiedzieć, że coś się dzieje właśnie teraz, właśnie w tej chwili. Teraz trwa ta czynność, ta akcja, o której mówimy. Dla tych z Was, którzy sprawnie posługują się językiem angielskim, na pewno będzie to bardzo proste, bo jest to konstrukcja całkiem podobna do angielskiego czasu present continuous, który też polega na wykorzystaniu właśnie tego gerundio, czyli gerund, i czasownika być. Ci z Was, którzy znają język włoski, będą mieli jeszcze łatwiej, bo w języku włoskim istnieje dokładnie taka sama konstrukcja, budowana przez czasownik stare i gerundio. Ale wróćmy już do języka hiszpańskiego I ułóżmy sobie kilka zdań z tą konstrukcją, żebyśmy zajarzyli, kiedy i jak się tego wszystkiego używa. Możemy na przykład powiedzieć estoy comiendo, estoy comiendo. I jakbyśmy to zdanie przetłumaczyli na język polski. Najprościej byłoby powiedzieć jem. I to właśnie znaczy estoy comiendo, jem. Bo comer to po hiszpańsku jeść. Jaka jest zatem różnica pomiędzy como, czyli jem, i estoy comiendo, czyli też jem? Otóż najważniejszą różnicą pomiędzy tymi dwoma zdaniami jest aspekt, podczas gdy czysty czas teraźniejszy como znaczy po prostu jem, ogólnie, bez określania jakiegoś szczególnego aspektu. O tyle estoy comiendo znaczy jem w tej właśnie chwili, w tym momencie, kiedy jest wypowiadana przeze mnie ta fraza, to zdanie. A więc zwracamy uwagę na trwanie danej czynności i że dzieje się to w tej właśnie chwili. Kiedy więc zapytamy kogoś comes carne, comes carne, czyli jesz mięso, pytamy o coś ogólnego, o zwyczaj, czy przyzwyczajenie, czy zwykle je mięso, czy na przykład jest wegetarianinem i nie je mięsa. Jeśli zaś zapytamy kogoś ¿qué estás comiendo? ¿Qué estás comiendo? Czyli co jesz? Mamy na myśli, co je w tej chwili nasz rozmówca, a nie co zwykle je. I odpowiedzią na to pytanie mogłoby być estoy comiendo carne, estoy comiendo carne, czyli jem mięso, ale w tej właśnie chwili. Nie, że jem ogólnie mięso, że nie jestem wegetarianinem, tylko jem mięso właśnie teraz. Inne przykłady. Ułóżmy sobie takie zdanie. Está lloviendo, está lloviendo, czyli pada deszcz i pada właśnie w tej chwili. I ten właśnie aspekt będziemy oddawać za pomocą tej konstrukcji. Najważniejszym i najczęstszym słowem, które będzie akompaniować tej konstrukcji w czasie teraźniejszym, to oczywiście ahora. Ahora, czyli teraz. Na przykład, ¿qué estás haciendo ahora? ¿Qué estás haciendo ahora? Czyli co robisz w tej chwili? Co robisz teraz? Oczywiście moglibyśmy zapytać tylko ¿qué estás haciendo? I też znaczyłoby to dokładnie to samo. Co robisz w tej chwili? Co robisz teraz? I na to zdanie możemy na przykład odpowiedzieć estoy leyendo un libro. Estoy leyendo un libro, czyli czytam książkę, czytam właśnie jakąś książkę. Innym częstym akompaniamentem tej konstrukcji to na przykład en este momento. En este momento, czyli w tym momencie, w tej właśnie chwili. Na przykład, ¿qué están haciendo tus alumnos en este momento? ¿Qué están haciendo tus alumnos en este momento? Czyli co robią twoi uczniowie w tym momencie?
I oczywiście to en este momento jest opcjonalne. Moglibyśmy zbudować to pytanie także bez tego en este momento. I na to pytanie możemy na przykład odpowiedzieć Están escribiendo un ensayo. Están escribiendo un ensayo, czyli właśnie piszą esej. Także jak widzimy, tych dodatków doprecyzowujących to, że akcja dzieje się właśnie w tej chwili, możemy używać, ale nie musimy, nie są obligatoryjne. Konstrukcja ta zatem służy głównie właśnie do podkreślenia tego aspektu trwania i że coś się dzieje w danej właśnie chwili, że coś trwa wtedy, kiedy o tym mówimy. Nie oznacza to jednak w żadnym razie, że do opisywania rzeczy, które dzieją się teraz, będziemy tylko i wyłącznie tej konstrukcji używać. Możemy bowiem używać zwykłego czasu teraźniejszego, jednak używając tej konstrukcji zwracamy szczególną uwagę na aspekt trwania, czyli na to, że coś się dzieje w danej chwili i na to, na czym ta akcja, która się dzieje, dokładnie polega. Takie będą zatem różnice pomiędzy tą konstrukcją a zwykłym czasem teraźniejszym. Jednak czasami te różnice są tak drobne, że się zacierają i można jednego i drugiego używać, określając mniej więcej te same czynności. Jeśli na przykład ktoś nas denerwuje swoim działaniem, bo jego działanie wydaje się nam nielogiczne albo głupie, możemy zarówno zapytać ¿qué haces? ¿Qué haces? Czyli co ty robisz? Albo ¿qué estás haciendo? ¿Qué estás haciendo? Czyli też co ty robisz. I w tym przypadku jako takie wykrzyknienie nie ma żadnej różnicy pomiędzy tymi dwoma pytaniami. Gdybyśmy jednak byli w innym kontekście i na przykład dzwonilibyśmy do znajomego, z którym się już dawno nie słyszeliśmy, moglibyśmy go zapytać ¿Y qué haces ahora? ¿Y qué haces ahora? Czyli i co robisz teraz? W znaczeniu co robisz teraz na co dzień, teraz po tym czasie długim, jak się nie słyszeliśmy. Czyli gdzie pracujesz, co robisz ze swoim życiem. I taki znajomy mógłby nam na przykład odpowiedzieć Ahora trabajo en la universidad. Ahora trabajo en la universidad. Czyli teraz pracuję na uniwersytecie. Jeśli zaś do kogoś dzwonimy i mówimy ¿Qué estás haciendo? Wtedy myślimy o tym i chcemy się dowiedzieć tego, co robi właśnie teraz, właśnie w tej chwili, kiedy do niego dzwonimy. I taka osoba może na przykład odpowiedzieć Estoy cocinando pasta. Estoy cocinando pasta, czyli gotuję makaron. Spójrzmy jeszcze na te drobne różnice pomiędzy tą konstrukcją a zwykłym czasem teraźniejszym na następujących przykładach. Mis padres vuelan de Madrid a Barcelona. Mis padres vuelan de Madrid a Barcelona. Czyli moi rodzice lecą z Madrytu do Barcelony.
Ale chodzi nam o to, nie że lecą w tej właśnie chwili, w tym właśnie momencie, tylko o sposób, jak lecą, jaka jest ich trasa. Gdybyśmy zaś powiedzieli Mis padres están volando de Madrid a Barcelona. Mis padres están volando de Madrid a Barcelona. W tym momencie mówimy, że lecą właśnie w tej chwili z Madrytu do Barcelony, czyli siedzą w samolocie, a samolot leci z Madrytu do Barcelony. Za pomocą tej konstrukcji estar plus gerundio będziemy też mogli zarysowywać tło dla jakiejś czynności punktowej, o której mówimy. Na przykład estoy intentando encender la tele, pero no funciona. Estoy intentando encender la tele, pero no funciona. Czyli próbuję włączyć telewizor, ale nie działa. I w tym zdaniu chcemy zwrócić uwagę na proces tego, że próbujemy włączyć telewizor, czyli że ciągle, cały czas to robimy, to trwa, ale mimo wszystko telewizor nie działa, nie daje się włączyć. I to już zostawimy w zwykłym czasie teraźniejszym. A więc też, tak jak mówiłem wcześniej, za pomocą tej konstrukcji dajemy nacisk na trwanie. Tej konstrukcji oczywiście nie będziemy używać z takimi czasownikami jak być czy musieć, a więc nie będziemy mówić estoy siendo czy estoy estando, ani estoy teniendo que, czyli raczej z tymi modalnymi czasownikami nie będziemy używać tej konstrukcji, chociaż z niektórymi można. Na przykład z querer można zbudować zdanie Ella está queriendo regresar a casa. Ella está queriendo regresar a casa, czyli ona chce właśnie w tej chwili wrócić do domu. Tak więc mniej więcej wyglądają kwestie znaczeniowe tej konstrukcji. A teraz na sam koniec przejdźmy jeszcze do tego, o czym wspominałem w poprzednim odcinku, czyli do tego, że do gerundio będziemy doklejać zaimki zwrotne czy też dopełnieniowe. I przy użyciu tej konstrukcji będzie widocznych właśnie wiele takich sytuacji, gdzie zaimki się do tego gerundio doklejają. Będzie to zatem druga część mowy, którą poznajemy, po bezokoliczniku, do której zaimki będą się doklejać. Weźmy na pierwszy rzut zaimki zwrotne. Możemy powiedzieć na przykład me estoy lavando, me estoy lavando albo estoy lavándome, estoy lavándome. Obie wersje będą znaczyły oczywiście to samo, czyli myję się właśnie w tej chwili. I jak widać, możemy albo zaimek postawić przed czasownikiem posiłkowym estar, albo dokleić na samym końcu do gerundio. Inny jeszcze przykład z zaimkami zwrotnymi.
Nos estamos vistiendo. Nos estamos vistiendo, czyli właśnie się ubieramy. W tej chwili się ubieramy. A w wersji doklejonej brzmiałoby to estamos vistiéndonos. Estamos vistiéndonos. Inny przykład, tym razem z zaimkami dopełnieniowymi, czyli z tymi celownikowymi i biernikowymi. One też będą się doklejały na końcu. Na przykład mi hijo no conoce esta historia, se la estoy contando. Mi hijo no conoce esta historia, se la estoy contando. Albo w wersji doklejonej mi hijo no conoce esta historia, estoy contándosela. Mi hijo no conoce esta historia, estoy contándosela. Czyli mój syn nie zna tej historii, opowiadam mu ją właśnie w tej chwili. I te zaimki mu, ją mogą być albo doklejone na końcu, albo postawione przed czasownikiem estar, dokładnie tak jak było z zaimkami zwrotnymi. Inny jeszcze przykład. Los mecánicos necesitan más herramientas. Estoy comprándoselas. Los mecánicos necesitan más herramientas. Estoy comprándoselas. Albo los mecánicos necesitan más herramientas. Se las estoy comprando. Los mecánicos necesitan más herramientas. Se las estoy comprando. Czyli mechanicy potrzebują więcej narzędzi. Właśnie im je kupuję. I obie rzeczy znaczą to samo. Jeśli doklejacie zaimki, czy to te zwrotne, czy też dopełnieniowe, na końcu do gerundio, pamiętajcie o tym, że akcent zawsze zostaje w tym samym miejscu, gdzie był. Bowiem zaimki są enklityczne, czyli nie wpływają na przesunięcie akcentu. A więc jeśli na przykład w gerundio od comprar, czyli comprando, akcent pada na a, comprando, jeśli dodamy do tego dwa zaimki, wyjdzie nam comprándoselas, comprándoselas, czyli akcent zostanie nad tym samym a i to będziemy musieli zaznaczyć kreseczką, dlatego że w tym momencie akcent pada na czwartą sylabę od końca. Tak jak to właśnie było w tym przykładzie. A więc tak będzie wyglądała sprawa z tą konstrukcją, z tą peryfrazą werbalną estar plus gerundio. Będzie ona wyrażała trwanie. Będziemy mogli zatem mówić o czymś, co trwa właśnie w tym momencie, kiedy się wypowiadamy. A jeśli chodzi o sprawy składniowe, pamiętajmy, jak wygląda szyk zdania. W przypadku, kiedy mamy też zaimki, możemy je dać albo przed czasownikiem estar albo zaś dokleić na końcu do samego gerundio. Mam nadzieję, że konstrukcja ta nie sprawi Wam żadnych problemów, jako że jest całkiem łatwa i że łatwo jej się nauczycie, a warto, bo jest ona naprawdę bardzo, bardzo często wykorzystywana. A zatem, jak to zawsze bywa, na sam koniec ułożymy sobie kilka ćwiczeń, kilka zdań, żeby łatwiej się nam to wszystko przyswoiło. Pierwsze zdanie do ułożenia. Dzieci właśnie biorą prysznic. Drugie zdanie. W tej chwili pada śnieg. Trzecie zdanie. Właśnie jem śniadanie. Przypominam, że jeść śniadanie to jeden czasownik desayunar. Czwarte zdanie. Co teraz robicie? I piąte i ostatnie ćwiczenie. Moja żona potrzebuje przypraw. Właśnie je jej kupuję. Albo moja żona potrzebuje przypraw, właśnie kupuję jej je. Jakkolwiek w języku polskim taka składnia nie jest być może zbyt trafna, ale układam zdania w ten sposób, żeby było wam łatwiej je przetłumaczyć na hiszpański. Oczywiście, mimo że niektóre z tych zdań można ułożyć na inny sposób, wy ułóżcie je tym razem, używając konstrukcji, którą dzisiaj poznaliśmy. A w ostatnim ćwiczeniu możecie zaimki dokleić albo też nie. Pamiętajcie tylko o tym, żeby składnia była poprawna. A jak doklejacie, o tym, żeby akcent zaznaczyć graficznie. Jak zwykle zachęcam Was wszystkich do tego, żeby wypisywać swoje pomysły w komentarzach, a my dowiemy się, jakie były poprawne odpowiedzi na te zadania w następnym odcinku. Na tym więc zakończymy odcinek o tej konstrukcji estar plus gerundio. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Serdecznie zachęcam wszystkich, którzy tego jeszcze nie zrobili, do przyciśnięcia przycisku subskrybuj, aby mieć stały dostęp do nowych filmików i materiałów do nauki języka hiszpańskiego. Ja się już z Wami żegnam, dziękuję raz jeszcze i do usłyszenia w następnym odcinku. Gracias y hasta luego.